Black Sabbath nie zwalniali tempa, cały czas koncertowali bez wytchnienia, w wolnym czasie pisząc nowe piosenki. Pod koniec 1971 roku musieli niestety odwołać część trasy ze względu na niedyspozycję Billa Warda i Ozzy'ego. Styczeń, luty, marzec i kwiecień panowie spędzili już jednak w trasie. W kwietniu Tony Iommi zaczął komponować nowe piosenki, a w maju zespół zmienił miejsce pobytu na Stany Zjednoczone, a konkretniej zachodnie wybrzeże. Główne powody przeprowadzki? Znacznie przyjemniejszy klimat, niższe ceny i mniejsze opodatkowanie. Plany były następujące. Do końca maja dopracowujemy utwory, a w czerwcu wchodzimy do studia i rejestrujemy czwartą płytę. Plany planami, ale rzeczywistość okazała się nieco inna, przynajmniej na początku. Black Sabbath oddali się bowiem zabawie. Ekipa złożona z zespołu, ich menedżera i dwóch francuskich turystek zamieszkała w ekskluzywnej dzielnicy Los Angeles, Bel Air. Bill Ward wspomina. Byliśmy już wcześniej w LA z koncertami, bardzo nam się tam podobało. Czuliśmy się tam wyluzowani i pewnie to nas najbardziej ujęło, że mogliśmy zwolnić tempo i się zrelaksować. Wcześniej pracowaliśmy w zasadzie non-stop. Byliśmy w trasie, jak sądzę, jakieś 4 lata bez żadnego odpoczynku. Cześć, z tej strony Hubert i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym historii zespołu Black Sabbath. Jeżeli nie widzieliście poprzednich materiałów z tej serii, zapraszam Was na playlistę Black Sabbath Historia dostępną na naszym kanale, gdzie sprawnie możecie sobie obejrzeć wszystkie dotychczasowe odcinki poświęcone historii Black Sabbath, bo są tam uporządkowane we właściwej kolejności. To samo ma miejsce oczywiście z innymi zespołami, których historię Wam przybliżamy, takimi jak Metallica, Slipknot, Rammstein czy System of a Down. Co do dzisiejszego odcinka, pamiętajcie, że jeśli chcecie, aby odcinki o Black Sabbath ukazywały się u nas częściej, możecie pokazać tutaj swoją aktywność. Łapki w górę i komentarze są bardzo mile widziane i będziemy za nie ogromnie wdzięczni. W komentarzu możecie napisać na przykład, który utwór z albumu Volume 4 jest waszym ulubionym, no bo właśnie o tej płycie będzie dzisiejszy odcinek. Zachęcam też do subskrypcji Pełnej Kulturki, żebyście byli z naszymi filmikami na bieżąco. Panowie w Los Angeles mieszkali w wielkiej rezydencji mieszczącej 6 sypialni, 7 łazienek, basen i salę balową. Tony Iommi wspomina to miejsce. Dom był przepiękny i miał bar otwarty na ogród. Rozstawiliśmy graty w barze, nigdy nie zastanawialiśmy się nad tym, że było nas słychać wszędzie wokół. Tworzyliśmy za dnia, nocami urządzaliśmy dżemy. Atmosfera była fantastyczna. Panowie oczywiście dużo imprezowali, natomiast mieli artystyczną wenę i dzięki temu mogli łączyć balangi z faktyczną pracą nad Volume 4. Tony wspomina na łamach swojej autobiografii Iron Man. Wspólna praca nad albumem oznaczała, że każdy bronił swojej działki. Mój bas trzeba podgłośnić, a ja chcę i tak dalej.
Ale wszystko jakoś działało. Dopiero później przy Sabbath Bloody Sabbath i kolejnych albumach zacząłem się bardziej we wszystko wtrącać. Tony dodaje jeszcze. Nagrywanie zajęło 6 tygodni, może nawet 2 miesiące. W tym czasie, przebywając w domu w Bel Air, gdzie powstawały ostatnie utwory, podładowaliśmy trochę akumulatory. Otoczenie było tu zupełnie inne, wszyscy mieli w sobie więcej optymizmu i mieliśmy plan. Wszystko zrobić jak należy. Nadal obijaliśmy się i wygłupialiśmy, ale do głowy przychodziło nam mnóstwo pomysłów i utwory powstawały w szybkim tempie. Oczywiście z pewnością na krótką metę pomagały w tym duże ilości różnych zażywanych przez panów z Black Sabbath substancji. Mieli nawet akcję z przybyciem zastępów policji do ich rezydencji, po tym jak Bill Ward przycisnął jeden z guzików służących do przywoływania służby i tak dalej. Bill chciał przywołać pokojówkę, ale niestety przycisnął nie ten guzik co trzeba i na miejscu zjawiło się 6 czy 7 radiowozów, które zareagowały na alarm. Panowie spanikowali i spłukali w konsekwencji całe zastępy pewnego produktu w toalecie. Ale w studiu było inaczej. Tam wrzało od pomysłów i chęci do roboty, jak wspomina Tony Iommi. W studiu zachowywaliśmy się o wiele poważniej, ponieważ sami sprawowaliśmy kontrolę nad tym, co się dzieje, mogliśmy więcej eksperymentować. 3 pierwsze albumy tworzą jakby jedną serię, natomiast na Volume 4 wprowadziliśmy liczne nowości. Panowie do swojego metalowego repertuaru dorzucili m.in. fortepian i melotron. Tony wspomina. O ile Changes był niezwykły, to FX przekraczał wszelkie granice. Stuknąłem gitarę moim krzyżem, a kiedy brzęknęło, wszyscy zaczęliśmy się zachwycać. Potem wszyscy zaczęli tańczyć wokół gitary, potrącając struny. Po prostu wygłupialiśmy się. Nie myśleliśmy o tym, żeby wykorzystać to nagranie, ale i tak zostało nagrane z opóźnieniem i postanowiliśmy jednak je wykorzystać. Podczas nagrań Volume 4 w zespole panowała naprawdę świetna atmosfera. Panowie robili sobie więc sporo kawałów. Raz postanowili pomalować Billa Warda całego, dosłownie calusieńkiego złotą farbą. No i wszystko byłoby spoko, tylko że Bill zaczął później wydawać dziwne odgłosy i wymiotować. Panowie zadzwonili więc na pogotowie i w konsekwencji zostali przez sanitariuszy mocno opierniczeni. Podobno farba miała blokować pory skóry i mogło to być bardzo niebezpieczne. Tony wspomina to na łamach swojej autobiografii. Kazali nam pokazać puszki po tej farbie, którą go spryskaliśmy i po lakierze. Zaniepokojeni obejrzeli puszki i dali mu jakiś zastrzyk. A my tymczasem staliśmy obok jak niegrzeczni chłopcy, pytając, czy on wyzdrowieje? Poszliśmy z powrotem do garażu, poszukaliśmy jakiegoś rozpuszczalnika i zaczęliśmy jak najszybciej zmywać farbę. To była naprawdę ciężka praca. Pomysł był zabawny, ale zemścił się na nas okrutnie. Bill Ward, czyli poszkodowany w tej sytuacji, wspominał ją po latach z uśmiechem na ustach. Robiliśmy sobie wtedy mnóstwo żartów tego typu. To był najlepszy czas dla naszego zespołu. Nie mówię, że później zdołowaliśmy, ale w tym okresie było między nami cudowne braterstwo i działo się naprawdę mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy.
Utwór Laguna Sunrise podobno został naprawdę zainspirowany wschodem słońca nad Laguna Beach. Iommi wspomina w swojej autobiografii. Byliśmy tam ze Spockiem, jednym z członków naszej ekipy, który nieźle grał na gitarze. Nie spaliśmy całą noc, zacząłem grać na gitarze akustycznej i wpadłem na tę melodię. Chcieliśmy też dołączyć do niej jakąś orkiestrację. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, ponieważ dotąd nie używaliśmy orkiestracji. Nie potrafię zapisywać muzyki, ale Spock potrafił, więc razem próbowaliśmy napisać kawałek dla orkiestry. Co znaczy ta kropka? Dobra, dawaj ją. No i panowie weszli do studia i okazało się, że orkiestra nie zgadzała się na ich zapis. Tony wspomina. Chcieli mieć dokładnie rozpisane partie wszystkich instrumentów, ale kiedy już ktoś to dla nas rozpisał, wyszło świetnie. W zakończeniu Snowblind również wykorzystaliśmy orkiestrację, podobnie jak w Spiral Architect z albumu Sabbath Bloody Sabbath. Black Sabbath nagrywali Volume 4 w studiu Record Plant. Iommi wspominał studio. To studio było dziełem sztuki, bez porównania z miejscami, w których nagrywaliśmy wcześniej. Muzycy po raz pierwszy produkowali swój album samodzielnie, bez pomocy producenta Rogera Baina, który pomagał im na poprzednich płytach. Tony wspominał. To nie to, że mieliśmy dość Rogera Baina, uważam, że był w porządku, ale spędziliśmy w studiu tak wiele czasu, że czuliśmy, iż poradzimy sobie sami. Słyszałem, że Roger odtąd zaszył się pod ziemię i z nikim nie chciał rozmawiać. Zupełnie nie rozumiem dlaczego. W studiu chłopakom towarzyszył ich menadżer Patrick Meehan, który we wkładce płyty został wpisany jako współproducent. Iommi wspomina. Siedział w studiu cały czas i pewnie myślał sobie, że warto wpisać swoje nazwisko na listę. Raz czy dwa może coś zaproponował i to był cały jego wkład w produkcję. Tony wypowiadał się też ponownie na temat wariacji brzmieniowych na Volume 4. LA naprawdę nas rozpraszało i ostatecznie album brzmi trochę dziwnie. Staraliśmy się wzbogacić nasze brzmienie najbardziej jak się da, aby rozwalić szufladę, w której wszyscy chcieli nas upchnąć. Utwór Supernaut to ulubiony kawałek Johna Bonhama z Led Zeppelin spośród całej dyskografii Black Sabbath. Fanem tego numeru był także Frank Zappa. Co ciekawe, spodziewano się, że piosenka Tomorrow's Dream będzie wielkim hitem, finalnie jednak nie weszła na listę przebojów. Ten krótki, prosty, dynamiczny kawałek z pozytywnym tekstowym przekazem, wydawać by się mogło, był świetnym materiałem na singiel, no ale mimo dużej kampanii marketingowej niestety nie stał się hitem. Bill Ward wspominał, że nienawidził rozbudowanego, wieloczęściowego utworu zatytułowanego Cornucopia. Bill mówił: Nienawidziłem go, zmiany rytmu są tam przerażające. W końcu udało mi się jakoś go nagrać, ale wszyscy byli na mnie wkurzeni. Czułem, że nie daję rady, bałem się, że wyrzucą mnie z zespołu. Podobno Billowi, jak wspomina Ozzy, jeszcze gorzej szło z utworem Under the Sun, który był równie skomplikowany.
Album miał się ukazać pod koniec września, natomiast Black Sabbath rozpoczęli promocję krążka już w lipcu 1972 roku. No i o ile rozrywkowy tryb życia być może sprzyjał, a przynajmniej raczej nie przeszkadzał w samym stworzeniu płyty, tak już podczas występów na żywo panowie zaczęli odczuwać skutki tych wszystkich imprez i zażytych substancji. No i Tony Iommi podczas koncertu w Hollywood Bowl 15 września zasłabł i trafił do szpitala. Nie wiem, czy był to drugi raz, bo Tony w swojej książce twierdził, że takie zasłabnięcie miało miejsce w 1971 roku. Także albo się mylił, albo zdarzyło się to po prostu dwa razy. Natomiast sytuacja była na tyle poważna, że panowie musieli odwołać pozostałe dwa koncerty. Ozzy wspomina tamten czas. Kiedy patrzę na to dzisiaj, był to nasz najlepszy czas w życiu. To niesamowite, jak szybko przestał nim być i stał się czasem najgorszym. No i to są słowa, myślę, zapowiadające przyszłość i to, że ta świetna atmosfera w zespole wkrótce miała siąść i przemienić się w atmosferę, delikatnie mówiąc, nieciekawą. Zespół w połowie września wrócił do Anglii. Album Volume 4 ukazał się 25 września 1972 roku. W Wielkiej Brytanii dotarł do 8. miejsca na liście przebojów, w USA zaś do miejsca 13. Panowie już w listopadzie mogli pochwalić się statusem złotej płyty w Stanach Zjednoczonych, a ten album ostatecznie w Ameryce znalazł ponad milion nabywców i pokrył się platyną. Black Sabbath dzięki poprzednim albumom wypracowali sobie naprawdę wielką pozycję i mieli spore zastępy fanów, które po prostu od razu ruszyły do sklepów w celu nabycia Volume 4. I mimo że już tak wielkiego szału i szumu jak przy okazji poprzedniej płyty nie było, to fanów było na tyle dużo, że po niecałych 2 miesiącach sprzedało się w USA właśnie ponad 500 tysięcy kopii, co przełożyło się na status złotej płyty dość szybko. Co istotne, była to również ostatnia płyta Black Sabbath na najbliższe lata wydana przez wytwórnię Vertigo. Menedżer zespołu Patrick Meehan postanowił bowiem wykupić od wytwórni zobowiązania Black Sabbath i zacząć wydawać ich muzykę we własnej firmie o nazwie WWA Records. Black Sabbath do występów na żywo powrócili w styczniu 1973 roku. Swoje koncerty w Manchesterze i Londynie panowie zarejestrowali w celu stworzenia albumu Live, natomiast byli niezadowoleni z efektów, więc z pomysłu zrezygnowali. Co ciekawe, nagrany wówczas materiał ukazał się w 1980 roku nakładem wytwórni NEMS w formie albumu zatytułowanego Live at Last. Co ważne jednak, odbyło się to bez aprobaty zespołu. W kwietniu 1973 roku Black Sabbath postanowili odwołać zaplanowaną trasę po Stanach Zjednoczonych. Zamiast grać koncerty, postanowili zakasać rękawy i zabrać się za swój piąty album studyjny.